Dzień dobry, jesteśmy stowarzyszeniem z gminy Piątek, Aktywne Panie z Pokrzywnicy. Dzisiaj chcieliśmy przygotować kotlety rybne i pire warzywne, które znajdziecie w książce Podróże kulinarne po Łódzkim. Do przygotowania potrawy potrzebujemy mięsa z karpia mielonego, jajko, bułkę tartą, ziemniaki, masło prawdziwe, buraczki, majonez, ocet, jajka, cukier, marchewkę, pietruszkę, cebulę, sól i pieprz. Zaczniemy od kotleta rybnego. Do mięsa z ryby dodajemy jajko, jedno, łyżkę bułki tartej, sól i pieprz.
Do smaku.
Przygotowujemy sobie folię kucharską. W międzyczasie pokroimy jajka w drobną kosteczkę i zetrzemy na tarce marchewkę. Przygotujemy teraz pire ziemniaczane. Do ziemniaków dodajemy, tak, rozgniatamy. Zaczniemy od przygotowania kotleta rybnego. I możemy wykroić miseczką bądź pierścieniem. I teraz usmażymy naszego kotleta. Białą cebulę podsmażamy na łyżce masła i nakładamy na kotlet rybny. Po usmażeniu kotleta zrobimy konfiturę z cebuli do czerwonego buraczku.
Po zrobieniu buraczku podsmażymy marchewkę na odrobinie masła. Przechodzimy teraz do składania naszego dania w odwrotnej kolejności, ponieważ będziemy miseczkę odwracać. Zaczynamy od czerwonego buraczku. Następnie na buraczku układamy jajka z majonezem. Kolejna warstwa to marchewka. I na sam koniec ziemniaki. I na samą górę układamy kotleta, przykrywamy miseczkę. Całość wyjmujemy i zdejmujemy folię spożywczą. Wierzch smarujemy majonezem. Danie idealnie wpasuje się w nadchodzące święta wielkanocne. Na koniec siekamy nasz natkę z pietruszki i obsypujemy nasz torcik.
Aktywne panie z Pokrzywnicy działają na terenie naszej gminy od kilku lat. Nasze panie biorą udział w wielu wydarzeniach, zarówno gminnych, gminno-parafialnych. Organizujemy różnego rodzaju spotkania z okazji zbliżających się świąt wielkanocnych. Oprócz tego, że dzisiaj prezentowałyśmy potrawę w wykonaniu Malwiny, to przygotowałyśmy również dekoracje związane ze świętami wielkanocnymi. Chciałyśmy się pochwalić, ponieważ w naszej grupie są panie, które są bardzo zdolne zarówno pod względem kulinarnym, jak też manualnym. I tak na początek może dzieło pani Jadzi. Jest to nasza, w tym momencie mogę powiedzieć, chyba pani Jadziu zdradzić, że jest najstarszą naszą uczestniczką. Dzieła wykonane są metodą szydełkową, zarówno kurczaczki, większe, mniejsze, ale też dalej troszeczkę w ukryciu, zajączek wielkanocny i też może mniej wielkanocny, ale też z włóczki wykonany piesek. Pani Jadzia jest naprawdę naszą taką perełką, która w wielu wydarzeniach bierze czynny udział, a to są właśnie jej dzieła wielkanocne.
Kolejną naszą taką perełką w aktywnych jest pani Basia, która wykonała dekoracje związane ze świętami. No i oczywiście symbol świąt, palma wielkanocna. Pozostałe panie też przedstawię. Malwinę to już przedstaw- przedstawiła się, że tak powiem, na początku. Wszechstronnie uzdolniona, ale dalej jest dzisiaj z nami pani Jadzia, która również bardzo uzdolniona kulinarnie, ale też dzisiaj akurat te stroiki są wykonane częściowo przez kilka pań, ale wszystkie właściwie się udzielamy. Jest pani Henia z nami, która również bardzo zdolna i kulinarnie, też w wielu konkursach bierze udział. Także z okazji nadchodzących świąt w imieniu aktywnych chcieliśmy złożyć wszystkim zdrowych, spokojnych świąt, a teraz zapraszamy do degustacji dzieła, które wykonała Malwina, troszeczkę z naszą pomocą. Smacznego!